Nie wiem, czy słyszeliście kiedyś na temat plemienia Dani, które żyje na terenie Papui Nowej Gwinei. Jest to takie plemię, które jest rodem praktycznie z epoki kamienia łupanego. No, można by powiedzieć, że to są takie martwe ptaki, którym biznes turystyczny podcina skrzydła. Oni kiedyś byli podejrzewani o kanibalizm, ale tak naprawdę słyną z makabrycznego rytuału po śmierci bliskich, ponieważ tubylcy, żeby pokazać, że pamiętają o swoich bliskich, obcinają sobie palce, za każdego zmarłego po jednym palcu, żeby pokazać i w ten sposób oddać hołd w sumie najbliższym. Tutaj akurat widzicie zdjęcie dłoni pewnej kobiety, która akurat siedziała sobie przed chatką w stroju Ewy i jej ręce, tej dłonie całe są poharatane bliznami, bardzo cztery, bardzo, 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 bardzo widoczne. No i oczywiście widać te cztery kikuty w prawej ręce, które wyglądają no nieco makabrycznie. Plemię Dani żyje w dolinie Baliem, która leży wśród wzgórz w zachodniej części Papui Nowej Gwinei. Przez wieki była to kraina niedostępna dla białego człowieka. Pierwsze wyprawy w te rejony odnotowano w sumie dopiero na początku XX wieku i te tajemnicze tereny opisał dopiero po raz pierwszy Richard Archbold po wyprawie zoologicznej, która miała miejsce w 1938 roku i wówczas dostał się do Baliem samolotem wyczarterowanym z Jajpura w Indonezji. Szczerze mówiąc, był, jeśli jego wspomnienia ktoś by przeczytał, to zauważy, że był pod wrażeniem, naprawdę pod wrażeniem tej dzikiej okolicy i 30 lat później też opisał w swojej publikacji tą dolinę Peter Matthiessen. Ta publikacja nosi tytuł Under the Mountain Wall. Amerykański pisarz obserwował zwyczaje plemienia Dani, które w dużej mierze właśnie tą dolinę zamieszkują. Bardzo skupił się na waleczności tubylców, którzy ciągle toczyli tak naprawdę podjazdowe wojenki. Widział półnagich wartowników obserwujących okolice z drzew, wojowników odpoczywających po bitwie przy dziwnych naparach, no i oczywiście kobiety, które brały i umartwiały się nad losem swoich mężczyzn. W połowie w zasadzie ubiegłego wieku antropolog Robert Grander nakręcił dokument o plemieniu Dani. On nazwał ten dokument Martwe ptaki. Pokazał ludzi, którzy nie kłaniają się śmierci i w trakcie ważnych wioskowych uroczystości najznamienitsi przedstawiciele plemienia Dani zbierają się właśnie przy ogniskach. Najstarsi tubylcy opowiadają wówczas historię ludu.
Podróżnicy, którym udało się wkupić w łaski plemienia, nim w sumie stało się ono atrakcją turystyczną, byli zawsze pod wrażeniem tych opowieści. Najważniejsza z legend opowiada o wyścigu węża i ptaka. Wąż pełza przez kamieniste kaniony, zmaga się z kolejnymi przeszkodami na błotnistej drodze, gubi łuski, brakuje mu siły, ale przeżyje. Wyścig wygrywa wolny ptak, który w promieniach słońca ucieka gdzieś w kierunku bezchmurnego nieba. Ten wyścig, bo tak mówią o nim członkowie plemienia Dani, to metafora życia. Człowiek pełza przez życie, ale i tak najszczęśliwsi są ci, którym udało się wzlecieć ku słońcu, którzy wywarli się z kajdan codzienności. Oznacza to tak naprawdę radosną śmierć, która Danim towarzyszy od najmłodszych lat. Śmierć to element życia plemienia Dani. Wiąże się z nią najbardziej kontrowersyjny rytuał, gdy w rodzinie umrze mąż, wówczas wszystkie bliskie mu kobiety, od matki przez żonę po córki, oczywiście oddają się żałobie. Na pogrzeb przychodzą umazane błotnistą mazią i popiołem, ale największym wyrazem smutku jest odwieczny zwyczaj właśnie amputacji palców. Od kilku lat praktykowanie tego rytuału jest oczywiście zakazane przez władze, ale w małych wioskach wciąż oczywiście organizowane są tradycyjne stypy. Legenda Dani mówi, że człowiek rodzi się z 5 palcami w każdej ręce. Każdy palec jest inny. Od małego przez serdeczny, najdłuższy i środkowy, wychudły, wskazujący aż po kciuk. Mimo różnic palce współpracują ze sobą, pozwalają chwytać przedmioty, posługiwać się włócznią, no i ogólnie są przydatne, jak w rodzinie. Gdy odchodzi jeden z jej członków, życie przestaje być takie samo. Współpraca zostaje zachwiana, dlatego po śmierci najbliższych należy symbolicznie uciąć jeden palec. Oczywiście jest to bardzo makabryczny zwyczaj. Wedle wierzeń ludowych dusza zmarłego wojownika nie zazna wiecznego spokoju, jeśli pod jego nieobecność do domostwa będą wracały duchy. Można oczywiście jednak sobie poradzić z tymi marami, dlatego kobiety, czasem rytuał również dotyczy mężczyzn, przed stypą zawiązują mocno sznurek na zranionym palcu, a gdy upłynie sporo krwi, poddają się właśnie tej amputacji palca. Jeden z ważniejszych i najbliższych domowników taką specjalną gilotyną, no a według niektórych innych tradycji siekierą, ucina palec, który następnie poddawany jest spaleniu, tak jak tu widzicie to ognisko. Od tego czasu zgromadzony w specjalnych miseczkach popiół zajmuje ważne miejsce w domostwie. Im więcej kikutów w ręce, tym więcej tragedii przeżył człowiek. Dani wierzą, że tego typu cierpienie pozwala pokazać smutek, ale i w sumie oczyszcza duszę z pokładów żalu. Z żalu za bliską osobą, bo w kulturze Dani to rodzina jest w sumie najważniejsza. <clears throat> Wene, Opakima, Dapulik, Welakiarek, Mekaksik. Tak brzmi miejscowe powiedzenie, a oznacza życie w jednej rodzinie, w jednym klanie, z jednym językiem i jedną wspólną historią. Różni, ale razem. Tak samo jak właśnie palce u dłoni. Przez wieki Dani praktykowali też zwyczaj odgryzania przez matkę małego palca nowonarodzonemu dziecku. W czasach, gdy wiele niemowląt już przeżywało nie przeżywało tych trudnych warunków życia w Papui Nowej Gwinei, zwyczaj pozwalał wierzyć w wielką siłę pociechy, której organizm poradził sobie pomimo upływu krwi. Władze państwa zakazały rytuału kilka lat temu, podobnie tak samo jak ucinania palców w ramach żałoby. Relacja jednego z podróżników, który przemierzał Papuę, była taka, ja pozwolę sobie na cytat. Spotkaliśmy kobietę, która nie miała jednego palca, była po 40, stwierdziła, że taka się urodziła. Potem przyznała jednak, że to jej matka odgryzła jej palec. Dzięki temu przeżyłam, opowiadała. Chętnie mówiła o rytuale, a sama nie zdecydowała się na taki gest wobec własnych dzieci. Tłumaczyła, że czasy się zmieniły. W wielu wioskach pomimo zakazu rytuału wciąż mieszkają ludzie z odciętymi palcami. Zdziwieni zainteresowaniem turystów pokazują do zdjęcia się właśnie z tymi kikutami. Oczywiście te niektóre fotografie, jak ta pierwsza, którą pokazałem, no budzą troszeczkę grozę i przerażenie. Są kobiety, które straciły swoich mężów i synów na wojnach i każdy odcięty palec to inna historia człowieka, któremu oddaje się ten właśnie hołd. Najciekawsza wydaje się jednak historia przytoczona przez jednego z antropologów o mężczyźnie, który postanowił poświęcić swój palec z żalu po stracie żony. Jest to bardzo rzadko spotykany gest, jeśli chodzi o mężczyzn w tej kulturze wojowników. Martwe ptaki bez skrzydeł, bo przez wiele lat w zachodnim świecie pokutował stereotyp, jakoby Dani byli brutalnym plemieniem, mieli skupiać się wyłącznie na wojnach, a siła i męstwo były ich głównymi wartościami. No, makabryczne rytuały tylko tak naprawdę wzmacniały ten wizerunek, dlatego antropolodzy i misjonarze często oskarżali ich o kanibalizm.
Dziś mit o plemieniu Dani przyciąga turystów z całego świata. Japońscy turyści z aparatami, amerykańscy backpackerzy przedzierają się przez okoliczne lasy. Coraz częściej są nawet dowożeni miejscowymi kolorowymi autobusami, by zobaczyć półnagich ludzi, którzy żyją jak w epoce kamienia łupanego, w przepaskach z kotekami, takimi słynnymi ochraniaczami na genitalia z wysuszonego owocu tykwy, no i z włóczniami, którymi polują na zwierzynę. Dani stali się elementem świata biznesu i turystyki. I mimo wszystko szacuje się, że kilkadziesiąt tysięcy przedstawicieli Dani żyje w swoich naturalnych warunkach. W małych wioskach złożonych z kilkudziesięciu lepianek żyją klany, które wciąż walczą z codziennością. Martwe ptaki nie mają wielkich szans w starciu z tymi zachłannymi biurami podróży i wszędobylskimi turystami. Są jak kciuk ostatni z palców kobiety z wioski gdzieś w Papui, która tak naprawdę ze smutkiem odpala ostatniego skręta.